I co?
Tutaj widzę w krzakach chyba jest trup.
Tu?
Gdzieś coś koło tego, tak mi się wydaje.
Tu?
Coś koło tego, no.
Tu?
Tak, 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 to jest trup chyba.
Co to jest?
Kurwa, to wygląda... Chuj ciepło, więc wyglądało jak człowiek wtedy.
Co to jest? To jest beton.
Tak, czemu tak nie ciepło?
Nie wiem. Olek, identyfikacja.
No wiem. To ciężko zidentyfikować czerwoną plamę. Tam są ludzie.
Dobra. Tutaj jest czysto?
Tutaj o. W budynku są ludzie. Bo tutaj w tym, tej wyspie leśnej nic nie ma.
Dobra. To skokami napierdalamy, nie?
Tak, budy pod, pod budynkiem są ludzie, pod oknem.
Wiadomo, czy nasi, czy nie?
Tu?
Nasi, nasi z Foxtrotu okrążyli budynek od strony północnej, czyli to będzie nasza prawa.
Tak, po, pod, pod tym oknami.
I są już prawie w środku. Pierwsi goście są już od północnej w środku.
Dobra, skokami napierdalamy do wyspy środowiskowej i stamtąd kurwa im pomagamy.
Oni mają, oni mają y, przewagę na nim.
Ta?
Rozpierdalają ich chyba.
Czyli od tej strony od naszej są nasi, tak?
No dobra. Ta.
I oni są pod ścianą, okej, czyli
Dobra, naprzód. Ty zostajesz, kurwa, nie?
Dawaj, ostatni.
Naprzód. Naprzód.
Do której wyspy jedziemy?
Tutaj na wprost.
E, tak. Dajcie nam trzy minuty i jesteśmy u was. Spokojnie, odbiór. Oni się przejęli.
Ta?
Chyba tak. Uważajmy na kontakty. To mogą być też nasi. Rozumiałem na pięć, wchodzimy od waszego respa, macie ranę. Koniec. Idziemy, idziemy. Oni zabezpieczają budynek. Już czysto. Opór! Opór, opór, opór!
Zapytaj o kolor dnia.
Kolor dnia!
No i chuj. I co, mam was rozjebać?
Dobra,
A założyłbyś mi stan też, czy będę leżał jak
Jesteśmy pod ścianą od strony naszego respa.
Przeszukaliście, przeszukaliście tych?
Dobra, mamy wchodzić do środka.
Przeszukujemy, jesteśmy w trakcie.
Róbcie zdjęcia, pamiętajcie, nie?
Dobra, wchodzimy do środka.
Bartek jesteś po drugiej stronie budynku. Na ścianie tak samo jak my.
Laserem pokaż.
I teraz już się schował, jest za budynkiem, jest tak tutaj, za ścianą, po drugiej stronie.
Tu?
No, tak.
Ale to są chyba nasi.
Nie wiem właśnie, czy są w środku.
Kurwa.
Jak są w środku, to chyba też z zewnątrz zabezpieczają.
No, ufam.
I ciekawe, czyj to był wybuch.
No.
Może już nie zabezpieczają.
Ty, to nie są nasi tam.
Od drugiej, od lewej strony.
Od drugiej strony nie są nasi.
Co?
Olek, w prawą stronę będziemy szli. Tu prawą stronę będziemy atakować.
Dobra.
Dobra, idź. Idź tu.
Co?
No idź. Tutaj jest przy ogrodzeniu zapierdala, jest wał ziemny. No idź.
I z nim?
Tak, idź. Ej! Tam coś jest! OPFOR! Jest przeciwnik, ej! Jest przeciwnik! Jest przeciwnik już tam, nie?
Za ścianą? Po, za rogiem?
Tak, za, za ścianą, za rogiem, no. Tutaj jest przeciwnik. Na pewno przeciwnik.
By trzeba było wejść do środka? I gdzieś są tam.
Maciek, do środka tutaj. Wy... Wykorzystajcie obniżenie terenu, kurwa. Bo oni tutaj też mogą siedzieć. Olek, pokryj mi tu. Ja chcę przejść tutaj na drugą stronę, nie?
No.
Trzymasz?
Tak.
Idę. O kurwa. O kurwa. Ja pierdolę. Ach. Ach. Kurwa. Gdzie oni są? Kacper, jesteś?
Mhm.
No i chuj. Kacper, Kacper, tu Bartek. Ty, no tutaj ktoś jest, kurwa.
A było cię słychać na początku. Olek, gdzie oni są?
Chyba nasi, chyba przeciwnik nas flankuje z tej strony, z której przyszliśmy.
Uważaj na tamtą stronę! Bartek tak, no i mamy cały czas ludzi na zewnątrz. Kurwa, gdzie on jest? Ja nie widzę w ogóle przeciwnika, nie? Olek. Ja tutaj jest ta górka. Oni podchodzą od tamtej strony, nie?
Czas?
Podchodzą od tamtej strony.
Tutaj tam za wałem, za tym takim wałem ziemnym są przeciwnicy.
Tu?
Widzisz ich? Tak, tam gdzie ty wiesz. Kurwa, te kulki.
No bo ci się zapchał, kurwa.
Czasem lecą, czasem nie.
No bo ci się zapchał. Oni, oni podchodzili tędy.
Stałeś?
Nie. Oni są tutaj przy tym, przy ścianie.
Tu na drogę idą z rąk. Tam gdzie kołodzieczek sobie.
No. No. Jak wygląda sytuacja? Mów do, tu, tu kamera.
Do kamery. Ym, proszę pana, wolę nie udzielać takiej informacji w obecnej sytuacji. Nie powinien się wypowiadać. Wszystko idzie pomyślnie i...
Nie mogę wyjść. Zajebiście. Pójdziemy na wieżę. Lasem.
Co?
Kocham Foxtrot. Tyle zostało, tyle zostało z Foxtrotu.
Salomon, kurwa, Goretex, kurwa.
Odjebałem Kajtka i Kamila.
No.
Kajtka, o, to zadanie do niego jest.
No nie, bo nie zrobiłem zdjęcia.
Kurwa. Nie ma.
Mam zdjęcie Krzysztofa i tego jego kolegi.
Ale na nich nie ma, nie ma kartki, nie?
No wiem, no to takie dodatkowe punkty.
A to nie zdążyłeś, tak?
Oni mnie od razu zabili. Nie sprawdzili, w ogóle nie przeszukali mnie.
Zajebiście.
Zajebiście, no.
Debile.
Debile, no.
Znaczy może, nie, jak się nie ma na tym.
Dobra.
Idziemy?
No, na wieżę.
Na wieżę. Chodźmy się.
Pójdziemy tym. Skrajem lasu.
Ta mgła jeszcze długo nie zejdzie, możemy zostać na polu.
Bartek tak. A my mamy te itemki, kurwa, żeby to wysadzić tam na wieży. Odbiór.
Tutaj Oskar, zgadza się, mamy te itemki. Tutaj zrozumiałem, ja plus jeden, podkładamy ładunek i spierdalamy stąd. Bartek, Bartek, tu Maciek. Widzę dwóch ludzi przy samochodzie. Dwóch ludzi przy samochodzie.
Bartek tak.
Bartek, Bartek, chyba żebyśmy ich odjebali, mamy tutaj dobre miejsce.
Jak chcecie, możecie zwrócić na siebie uwagę, wysadzając, wysadzając rzecz w budynku, a jak oni się zainteresują, to dopiero wejdziemy.
Okej, zrozumiano. Olek, ty w ogóle słyszysz radio? Szturmują, szturmują.
To jest nasz samochód, to jest nasz samochód. Napierdalać, napierdalać!
Bartek, do ciebie biegnie ziomek, do ciebie, Bartek.
Widzę. Widziałeś go? Atakujemy przeciwnika, atakujemy przeciwnika. W oknach? Oskar, Oskar, to wy jesteście na piętrze, odbiór.
Bartek, powtórz, powtórz.
Oskar, Oskar, to wy jesteście na piętrze, odbiór.
Pierwsze piętro wieży kontroli i parter to my.
Bartek tak. To nasi, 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 nasi. W środku nasi, na zewnątrz przeciwnik.
Słuchaj, Bartek.
No.
Tu jest trup jeden.
Co? Bo powtórz.
Trup jeden tutaj.
Dobra, dobra, dobra. Ale ich jest tutaj więcej, nie? Czekaj, tutaj jeszcze jest jeden. Widzę trupa. To chyba nie jest trup.
Dobra, trup, dwa trupy, dwa trupy.
Oskar, tu Maciek, podchodzę do tych dwóch trupów, nie zdejmijcie mnie.
Bartek, tak. Patrz w prawo blisko, nie? To jest ten kurwa terrorysta jebany, nie?
Robisz mu zdjęcie?
No tak, tylko gdzie on ma kurwa to? zero zero tu Bartek, przeciwnik, on będzie kontratakował. Dobra, paruwa, kurwa. Się tam nadajesz tylko do pchania karuzeli. Robimy ci zdjęcie, frajerze, i stąd spierdalamy. Zamknij ryj!
Mogę złapać za chuja przez przypadek, nie?
Gdzie on to ma, kurwa?
Dobra, broń kurwa trzeba mu.
Ro-
Jak to się zdejmuje? Skurwy.
Kacper, zajmij się nim, zrób mu zdjęcie, nie?
Dobra, dobra.
Ej! O kurwa! Kacper, spierdalaj stamtąd! Kurwa! Co?
Pusty, zmieniam.
Kurwa.
Bartek, Bartek, tu Maciek, ja plus jeden, na piętrze jesteśmy.
A! A!
Chcesz to, że tam mogę? Kurwa, ale dostałem to.
Ja też.
Pociągnęło.
No, po mordzie.
Mam wrażenie, że mnie kurwa ciągnie na prawym barku bardziej ten plecak. Też muszę kurwa coś pociągnąć.
No, to będzie chwila, nie?
Chyba, że flankujemy się prawą.
Nie, nie, raczej nie. Bo oni by nam powiedzieli.
Tak. Tak leciała już czasami. Albo ja będę patrzył.
Jest jeszcze jakiś żywy przeciwnik, odbiór. I co, działa już? Git?
Nie, no strzelał, nie, ale... Mam nadzieję, że dalej tak będzie.
Bartek, Bartek, tu Maciek? Tak, oni się zdesantowali z samochodu.
Co tam jeszcze?
Koło samochodu jest kilku ludzi.
To jest przeciwnik.
Bartek tak.
Samochód ma awaryjki, czyli musiał być trafiony.
Aha, czyli się rozjebali.
Czyli wszyscy na pojeździe są trafieni. Idę. Yy. Co?
Ja nie mam tej.
To jest zniszczone. Dobra. Spokojnie się nie stało. No powieszone, fajnie, dzięki. Weźcie, ogarnijcie tego ptysia. Identyfikator, o, Marcelku, Ma Marcelku, Marcelku.
Kładź się, kurwa. Dobra. O, ja pierdolę. No.
Szukany? Szukany? Dobra. Mogę jednego?
Ja pierdolę. Eee. Tu nic.
Kto to? Aha, to ten,
Dobra, dobra, spoko, no.
A Antoni.
kurwa, co zwyrol. To jest zwyrol, wiesz?
Antoni. Dobra, jest.
Obmacał mnie, kurwa.
Dawaj.
Zdjęcie?
No.
Czekaj, bo nie widzę, kurwa, B. Dobra, jest. Mam. Wszystkich.
Ty, ale to jest zbrodniarz wojenny, nie?
Okej. Dobra, tu przeszukany kilka, dobra.
Dobra. Plecak masz, mają przeszukane plecaki? Tutaj w tych plecakach nic nie ma, bo są niczyje, a... Mam w ogóle je przeszukiwać, bo one sobie tak leżą, kurwa, z dupy. Nie wiem, jak to traktować.
Poczekaj chwilę.
Okej.
Zdjęcie twarzy jeszcze.
Tak.
Tak? Chcesz zrobić, możesz zrobić. No. Show me your face.
Ale mam go w ogóle przeszukiwać?
O! O!
Dobra. Dawaj tutaj.
To ja.
Dobra, kurwa. Mordę pokazuj. Chodź tu, zdjęcie rób. Ej.
Imagine, że oni dostali apteczkę całą.
Ja umarłem jak Gandhi z palcem w górze, z ręką w górze.
Trzeba,
Czekaj, ułożę się bardziej.
Pan Botek, nie?
Panie, pseudonim Stalin, kurwa. Rosyjski szpieg, aktywny człowiek manifest.
I aktywista L G B T na końcu.
Dobra, spierdalaj.
Dziadek, weź kurwa ogarnij.
Kurwa, ale zdjąłem ataksa i... Czyli co, czekać.
Czekać.
To wszyscy na ciężarówkę to się wpierdalają?
Dobra. Tak, zostawić ich.
Bartek, Bartek, tutaj Oskar. Zrobimy ten atak od lewej flanki.
I tam wszystkie high value targety są porobione, tak?
Mam kontakt z przeciwnikiem na wprost.
Bartek, tak. Dobra. Tak, tak, kieruj ich. Dobrze, dobrze, dobrze. Oskar, dobrze, dobrze.
Stało się?
Nie, nie mam już amunicji.
Już?
Ej, ja podjebałem częstotliwość przeciwnika, nie?
O!
O, bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Co to jest kurwa za prota?
No ja nie odpalę swoją. Kurwa, podgrzewacz zdałeś. Artyleria, ty.
Ja to jest rozwalone auto, czy po prostu opuszczone?
Opuszczone.
To można by go zajebać, żeby nie mogli ruszyć.
A gdzie on jest? Co? No dobra. Ej! Przeciwnik!
Gdzie?
Oskar!
Okrążamy szerzej, Bartek, bardziej lewo i wejdziemy do środka.
Oskar, Oskar, my mamy kontakt na linii lasu. Dawaj, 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 dawaj.
Bartek, ja prowadzę atak na lewą flankę.
Oskar, tu Bartek, tak, ja plus czterech również. Mamy jedną, jedną osobę ranną. To jest mgła, czy ja jestem zaparowany, kurwa? Dostałem! Medyk. Oni mnie strzelili z tutaj, stąd.
Tak. Jesteśmy tak zaparowane, że nic nie widzę.
No. Tragedia. To jest mgła jak chuj.
Bartek, Bartek, tu Kacper, jak mnie słyszysz, odbiór.
Kacper, tu Bartek, pięć pięć.
Bartek, tu Kacper, również na pięć. E, oflankowuję przeciwnika z prawej strony. Jestem przy pierwszym zagajniku.
Bartek, tak, tam jest bezpiecznie, można tam iść?
Dobierz dystans i idź polem.
Bartek, tak. Idziemy.
Bartek, Bartek, tu Oskar, budynek czysty, budynek czysty.
Bartek tak. No i chuj.
Oskar, Oskar, to Maciek, my jesteśmy przy budynku od drugiej strony. Zaraz wejdziemy chyba.
Nie, my nie wejdziemy, nie mamy jak. A tutaj gdzieś nie uciekał ten? Cyrpian? Oskar! A wy nie trafiliście na Cyrpiana? Oskar, Oskar, tu Bartek. Nie było tutaj Cyrpiana, bo widziałem, że gdzieś uciekał, ale nie wiem gdzie.
Nie było, nie było.
Może być w tych pomieszczeniach tutaj. Bo tutaj są pomieszczenia, do których nie ma wejścia, nie?
Tylko oknem?
Oknami i tutaj jest wejście przy wejściu. Znaczy wejście przy tej ścianie tutaj, nie? Chyba czysto. Oskar, Oskar, to był nasz, to był nasz granat. Chyba wszystko. Co?
Tędy czy tędy?
Tu, ten idziemy.
Jeszcze mamy w kierunku południowym od wieży. Są w krzakach, są tam jakieś niedobytki z pierwszego, z głównego, od, od strony drogi w tej wieży.
Bartek tak. Dobra, chodź. Tutaj podobno gdzieś są jeszcze w tym rejonie.
A ty, Bartek, kiedy wejdziesz do środka? Ty wchodzisz do środka do wieży, czy nie?
Ja plus dwóch jesteśmy na zewnątrz i tutaj będziemy pilnować tej południowej strony, co mówiłeś.
Tylko uważajcie, żeby kurwa, żebyście się nie rozpoczęli pod okna chłopaków.
Dobra, jedyne czyszczenie dzisiaj. Dobra. Ej! Spokojnie, spokojnie. Nie, nie, uspokój się. To, Oskar! My idziemy na zewnątrz tutaj jeszcze bardziej. No wiem, wiem. Tutaj gdzieś jeszcze działają. Ej, ej, spokój, spokój, spokój. Ty, ja tutaj nikogo nie widzę, nie?
Każ Foxtrotowi wstrzymać ogień, bo mnie odpierdolą. Jeszcze są! Dostałem!
Kurwa!
Ach. No jak mamy wejść? Tutaj nas odjebali teraz. Tam jest jeden ziomek, kurwa, jeszcze w lesie.
Jeden odjebany, jeden jeszcze żyje. Ich jest trzech. Albo i czterech, nie wiem. Co tam się dzieje, kurwa? Co, zdjęty? Przeciwnik?
Dobra, to podchodzimy.
Albo wiesz co, nie no, czekaj, bo to nie jest nasz luz, dobra.
Rozproszmy się.
Mamy zakładnika, mamy zakładnika!
Ej, może... Może faktycznie trzeba się rozejść.
No, dobrze by było.
Kurwa, <laughs> mówię, dron przyleciał z granatem. Czujesz to? Ja pierdolę.
Kurwa.
On tak kurwa wisi jak takie jajca.
Ej.
Dron z jajkami.
To jest pojebane to jest.
Dobra, fajda.
On jest teraz nad nami jakoś. Ale to chyba nie działa ten, ten zrzut.
No chyba nie. Ej! Zostawiamy to w chuj, mi się nie chce z nimi walczyć. Spierdalamy, nie chcę mi się z nimi walczyć. Co tam jest? Ej, co tam jest? Co tam jest? Lewo blisko, co to jest? Ej, co to jest lewo blisko?
To BLUFOR.
O kurwa.
Na prawo, na prawo, cofka. Wygrywamy.
Kurwa. Znowu te jebane błoto. Kacper. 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 Albo Oskar. Idę tutaj. Na ten murek, nie? Idę na ten murek. Słyszysz?
Co jest?
Na murek idę tutaj.
Tutaj, dobra.
Delta, tu Maciek, też jestem w środku. Oskar, Oskar, tu Maciek, tak, mam jeszcze jedną. Tak.